Cześć! Z tego odcinka dowiesz się, czym się różnią kamizelki biegowe od plecaków biegowych, a także co, kiedy powinieneś wybrać w swojej przygodzie z ultramaratonami. Ponieważ przypuszczam, że na początku masz jakiś ograniczony fundusz, podpowiem Ci, na co się zdecydować, a także opowiem Ci, na co ja się zdecydowałem i czy to moje doświadczenie możesz przekuć na swój sukces. Do dzisiejszego odcinka przygotowałem parę systemów nawadniających. Wszystkie z nich, wszystkie mam zebrane tutaj. Począwszy od pierwszego systemu nawadniającego, który prawdopodobnie już masz, czyli bidonu po prostu na butelkę z wodą, który w Decathlonie kosztuje dosłownie parę groszy. Ja go kupiłem bodajże z przeceny, z wycofywania sezonu, nie wiem, może za dwadzieścia złotych i który doskonale się sprawdza. Mam tutaj również plecak, który już nie jest dostępny w sprzedaży, no jednak chciałbym Ci powiedzieć, dlaczego jest to plecak, a nie dlaczego jest to kamizelka biegowa. Plecaki biegowe mają przede wszystkim tą różnicę z kamizelkami, że są one przymocowywane do naszego ciała za pomocą wąskich szelek. I tak jak widzisz, takie szelki znajdują się właśnie tutaj i są one dość wąskie. Przez co mogą powodować, że mogą być one na początku niewygodne. Ja zdecydowałem się na rozpoczęcie swojej przygody właśnie z takim plecakiem i rekomendowałbym ogólnie zaczęcie takiej biegania ultramaratonu właśnie z takimi plecakami. Dlaczego? Taki plecak, tak jak widzisz, jest bardzo pojemny i na początku może to być plus. Obecnie ten plecak stosuję jako plecak taki, można powiedzieć, wyprawowy, ponieważ ma on w, tutaj zainstalowany bukłak mieszczący dwa litry wody. Dodatkowo w środku kurtka, o której dzisiaj nie będę mówił. Dodatkowo, oprócz tego, że w środku znajduje się bukłak na dwa litry wody z po prostu z systemem CamelBak, czyli tutaj biegnie rurka, sobie ją wyprowadzam i mogę pić podczas zawodów. Dodatkowo mogę jeszcze wsadzić bado-, bidony siedmiuset mililitrowe do bocznych kieszeni, <clears throat> dzięki czemu tak naprawdę mogę z-, przynosić ze sobą ponad trzy litry wody. Czy to rozwiązanie jest potrzebne teraz mi? Teraz obecnie nie jest mi potrzebne. Ja się zdecydowałem na ten plecak w momencie, kiedy, tak jak wcześniej Ci powiedziałem, debiutowałem w swoim biegu ultra. Między innymi z tego względu, że nie miałem doświadczenia i wydawało mi się, że im większy, tym plecak lepszy. Czy teraz bym go wybrał? E, teraz bardzo rzadko kiedy z niego używam, ponieważ odległości i czas potrzebny na pokonanie ich są dla mnie, mm, odległości wydają się mniejszymi, ponieważ skrócił się czas na pokonywanie tych odległości. Tak jak widzisz, tutaj mam jeszcze raz zamontowane te butelki, mogę to sobie założyć i mam ze sobą prawie że trzy litry wody w momencie, kiedy zdecyduję się na, ple-, na bukłak dwulitrowy. E, w momencie, kiedy mm, miałbym taki załadunek, no to nie będę biegł szybko.
Na ile kilometrów by mi starczyły trzy litry wody? Mm, przy takiej umiarkowanej temperaturze, powiedzmy do dwudziestu stopni, myślę, że to spokojnie byłoby czterdzieści, nawet pięćdziesiąt kilometrów. Bez y, jakiegokolwiek punktu odżywczego dałbym radę pokonać taką odległość. Dodatkowo bardzo pojemna komora, y, zmieści bardzo duży zapas jedzenia, jedna komora, druga komora, jednak nie o tym dzisiaj chciałbym mówić w plecaku, ponieważ tak jak powiedziałem, nie znajduje się już on w sprzedaży, jednak dzisiaj chciałbym opowiedzieć o podstawowych różnicach pomiędzy plecakami a kamizelkami. Także plecak biegowy, dla mnie on ma wąskie szelki i jest bardzo, bardzo pojemny. Natomiast to, co jest najpopularniejsze w świecie ultramaratonów, czyli kamizelki biegowe. Na początek kamizelka biegowa z Decathlonu, Kalenji, kosztująca osiemdziesiąt złotych, którą możesz obecnie kupić. Jest bardzo lekka. Dane techniczne znajdziesz na stronie Decathlonu. Zapinana w trzech punktach i czym się przede wszystkim różni od plecaka. Posiada ona system nośny z przodu klatki piersiowej, co powoduje, że jesteśmy odciążeni. Dodatkowo z tyłu posiada kieszon-, kieszonki, w które możesz wsadzić całe obowiązkowe wyposażenie. Między innymi e, na przykład kurtkę, dodatkowo dokumenty, mapę i coś, z, to są rzeczy, z których prawdopodobnie nie będziesz korzystał z biegu, ponieważ szczegółową recenzję tej kamizelki znajdziesz na naszym kanale nieco później, natomiast jest nieco utrudniony ten dostęp. Tą kamizelkę obecnie stosuję w biegach powiedzmy do sześćdziesięciu kilometrów, kiedy nie uzupełniam zapasów wody, ponieważ z przodu mam dwa soft flaski, co daje mi litr wody w takich dwóch soft flaskach umieszczonych z przodu. I dodatkowo na punktach, jeśli są one powiedzmy co dziesięć, co siedem kilometrów, biorę po prostu kubek, wypijam i biegnę dalej. Jeśli punkty są na przykład co piętnaście kilometrów, dodatkowy jeden soft flask posiadam w kieszonce z przodu spodenek, w których, które są po prostu też z Decathlonu i wtedy mam ze sobą półtora litra wody plus to co na punktach i też da radę przebiec. W takiej kamizelce przebiegłem między innymi Króla Parku, co zajęło mi tam około cztery i pół godziny z paroma groszami. Fajnie było biec, ponieważ nie musiałem się zatrzymywać na tych punktach kontrolnych. No i plus tej kamizelki jest taki, że jeśli nie ma obowiązkowego wyposażenia, to jest ona naprawdę lekka. Tutaj ładujesz soft flaski, nic z tyłu ci nie opina, natomiast w momencie, kiedy wsadzisz sobie na przykład taką kurtkę, to to jest minus tego rozwiązania względem plecaku, plecaka taki, że w plecaku nie będziesz czuł y, jakiegoś nacisku na plecy w jednym punkcie. Natomiast w kamizelce, kiedy ja ją sobie wsadziłem tutaj do tej powiedzmy kieszonki szybkiego dostępu, no to już będziesz czuł lekkie napięcie, ponieważ to jak zobaczysz, y, tutaj jeszcze mam gwizdek, ponieważ to jak zobaczysz w kamizelce biegowej, takiej lekkiej tego typu, Będzie to nieco odstawać i będzie to nieco napierać. Nie jest to jakieś, nie jest to jakieś bardzo denerwujące uczucie. Ja w takiej kamizelce, tak jak wcześniej wspomniałem, biegam biegi sześćdziesięciokilometrowe, ale również dosłownie w tej kamizelce, skonfigurowanej mniej więcej w taki sposób, że tutaj miałem kurtkę, przebiegłem również Super Gwinta sto sześćdziesiąt pięć kilometrów, więc też da się w takich kamizelkach biegać naprawdę długie biegi. Warunek jest taki, że nie potrzebujesz plecaka z trzema litrami picia, tak jak Ci wcześniej pokazywałem, tylko masz co jakiś czas punkty kontrolne, na których możesz na przykład soft flaski uzupełnić. I ostatni typ, który chciałbym Ci pokazać, jest to akurat plecak Salomona Advanced Skin F pięć, więc tutaj mamy połączenie tak naprawdę plecaka i kamizelki. Salomona przede wszystkim cenię z tego względu, że on się słabo buja, powiedzmy, na plecach, natomiast nie lubię go ze względu na ten system mocowań, który jest tutaj zamontowany, zamontowany, ponieważ no, nie radzę sobie z nim, można powiedzieć. Zajmuje mi to strasznie długo, zanim się poodpinam. Znaczy strasznie długo. Zdecydowanie dłużej niż zajmuje mi to w tej kamizelce Kalenji, którą widziałeś. Jest to połączenie kamizelki z plecakiem, ponieważ mamy kamizelkę, która nas opina, obejmuje, natomiast y, mamy również pojemność, która jest większa od pojemności takiej typowej kamizelki Kalenji, którą przed chwilą widziałeś. I jest to rozwiązanie, w którym będę biegł na przykład festiwal biegowy Ultraway, mm, ponieważ odległości pomiędzy punktami będą tam wynosiły nawet trzydzieści kilometrów i zdecydowałbym się chętnie na duży plecak, no ale chcę być też szybki, więc muszę wybrać rozwiązanie pośrednie pomiędzy dużą ładownością, a pomiędzy szybkością. Duża ładowność, to co widziałeś, typowy plecak, do którego można troczyć kije trekkingowe, trzy litry wody, yy, dodatkowo bardzo pojemne kieszeni, a pomiędzy szybkością, czyli kamizelką Kalenji, którą widziałeś, w którą właściwie idzie woda, jakaś kurtka, parę żeli i koniec. Tutaj będę mógł załadować sobie zarówno jedzenie na dłuższe odcinki, ponieważ przepak dopiero mamy na dziewięćdziesiątym trzecim kilometrze podczas tego biegu. Dodatkowo będę mógł wziąć między innymi czołówkę, zapas baterii, powerbanki, mapy biegu, więc dodatkowo kije gdzieś tutaj przytroczę, więc to wszystko będzie możliwe właśnie dzięki takiej zwiększonej pojemności. No i teraz wracając do ty-, tego pierwszego pytania z odcinku filmiku. Co powinieneś wybrać na początku swojej drogi z ultramaratonami? Czyli skupmy się tutaj przede wszystkim na tych dwóch podstawowych rozwiązaniach, ponieważ plecaki Salomona kosztują około pięćset złotych, może w promocji gdzieś znajdziesz za trzysta złotych, no to to są dość drogie rozwiązania. Ten plecak mm, kupiłem, kiedy był wycofywany i on kosztował około stu złotych bodajże w Decathlonie. Tą kamizelkę możesz dostać za osiemdziesiąt złotych w Decathlonie. Plecaki, z tego co patrzyłem w Decathlonie, sto dwadzieścia złotych kosztują, czyli różnica czterdzieści złotych.
Co powinieneś wybrać na początku w mojej opinii? W mojej opinii na początku lepiej mieć więcej niż mniej, ponieważ powinieneś liczyć, że każde dziesięć kilometrów przebywane poza dystansem maratońskim może Ci zajmować, uśredniając, bo to oczywiście zależy od przewyższenia warunków i tak dalej, ale uśredniając może Ci zająć nawet półtorej godziny. Czyli na półtorej godziny powinieneś być przynajmniej samowystarczalny. Jeśli to będzie zima, będziesz potrzebował ciepłej odzieży na w razie co, ponieważ po, pier-, pierwsze dziesięć kilometrów powyżej dystansu maratonu, drugie dziesięć kilometrów, trzecie dziesięć kilometrów, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, ok, będziesz pokonywał to w półtorej godziny, ale jeśli biegniesz setkę, to musisz być przygotowany na to, że ostatnie dwadzieścia kilometrów możesz nawet pokonywać przez cztery godziny. Tak jak wcze-, wcześniej powiedziałem, w zależności od terenu. Natomiast musisz mieć po prostu tego jedzenia, musisz, y, posiadać więcej rzeczy niż zawodnik doświadczony. E, I na początku ja biegłem w takim plecaku właśnie z pojemnością trzech litrów, co teraz wydaje mi się oczywiście śmieszne, ale gdybym, gdyby ktoś się mnie zapytał, co kupić na początek, to zdecydowanie powiedziałbym większa pojemność, a dopiero potem wraz ze wzrostem twojej kondycji, twojej szybkości będziesz mógł nosić mniej. Czyli im jesteś sprawniejszym zawodnikiem, tym lżejszy i tym mniej sprzętu ze sobą dźwigasz. Im jesteś mniej doświadczony, jesteś bardziej początkujący, tym tego sprzętu musisz niestety dźwigać więcej. Dlatego plecak czy kamizelka na początku plecak, w momencie kiedy zależy Ci na szybkości, wtedy zaczynasz bawić się różnymi konfiguracjami, różnymi kamizelkami i w pewnym momencie będziesz miał parę różnych takich kamizelek. E, tak jak ja mam, to wszystko oczywiście rosło z czasem, natomiast na początku mój pierwszy ultramaraton, e, który opisałem na naszym blogu, link znajdziesz w opisie tego filmiku, pobiegłem, e, w plecaku i nie żałuję tego, ponieważ miałem ze sobą wystarczający zapas wody do tego, żebym w każdym momencie czuł się komfortowo i nie denerwowałem się tym, że na przykład, e, w połowie dystansu pomiędzy punktami, b-, który wynosił dwanaście kilometrów, e, na szóstym kilometrze ja już wypiłem na przykład litr wody, bo jeszcze pół litra miałem w swoim bukłaku, więc, y, tym się nie denerwowałem, czy też nawet litr wody miałem, bo wtedy startowałem z dwulitrowym bukłakiem i się tym kompletnie nie denerwowałem, a w momencie, kiedy miałbym kamizelkę i dwa soft flaski i ja już po sześciu kilometrach wypiłbym litr wody, bo bym szedł na przykład godzinę, a wtedy był upał, no to już bym prawdopodobnie tego ultramaratonu bym nie ukończył, ponieważ bym się odwodnił, ponieważ kolejną godzinę musiałbym, e, człapać bez, e, picia. Oczywiście prawdopodobnie dotarłbym do tego punktu, natomiast czy miałbym siły dalej kontynuować zawody, tego już nie wiem, mam nadzieję, nie sprawdzałem tego. E, więc, e, odpowiadając na pytanie, Plecak czy kamizelka? Zdecydowanie na początku w mojej opinii powinieneś wybrać plecak, żeby dźwigać, mieć większe możliwości załadowania się chociażby samą wodą, ponieważ to ona jest najważniejsza. Kilokalorie można oczywiście pobrać z punktu, uzupełnić na punkcie, natomiast najważniejsza jest woda. No i oczywiście wyposażenie obowiązkowe i dodatkowe. Jeśli będziesz sprawnym zawodnikiem, to na przykład oceniając prognozy pogody będziesz wiedział, że zdążysz przed burzą dotrzeć do mety, chociaż to nigdy nie wiadomo, to są ultramaratony. Ale jeśli jesteś wolniejszym zawodnikiem, to możesz założyć, że oglądając prognozy pogody i burza ma się rozpocząć w drugiej części dnia, możesz założyć ze stuprocentową pewnością, że na przykład będziesz potrzebował kurtki, będziesz potrzebował czegoś cieplejszego, więc warto to mieć ze sobą. Na początku też warto testować różne rodzaje żywności i mieć ze sobą jakieś haki, no nie wiem, na przykład ulubione batoniki, których nie uzupełnisz na punktach odżywczych i musisz je po prostu dźwigać ze sobą. Tak ja na początku właśnie nosiłem sneakersy, teraz na przykład Króla Parku, biegnąc w kamizelce, przebiegłem nie jedząc, można powiedzieć, ponieważ pobierałem energię z samych żeli i wody. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że nasz kanał Ci się spodoba. Zachęcam Cię do pozostawienia subskrypcji. Myślę, że w kolejnym odcinku będę recenzował właśnie kamizelkę Kalenji i z tego odcinka dowiesz się, czy warto ją kupić. Niestety nie posiadam plecaków z obecnej serii z Decathlonu, natomiast y, udając się do tych sklepów z pewnością uzyskasz poradę i jeśli jesteś tym początkującym zawodnikiem, udaj się do sklepu, uzyskaj poradę od sprzedawcy, powiedz, że raczej Cię interesuje plecak, ponieważ potrzebujesz dźwigać więcej, jesteś niedoświadczony i z pewnością y, zostanie wybrany dla Ciebie jakiś plecak, przy czym też nie przesadzaj z pojemnością, ponieważ obecne modele plecaków w Decathlonie są tak bardzo pojemne, że no nie wykorzystasz tego. Może na Beskidy Ultra Trail bym się w to zapakował, natomiast na pewno nie w stumilowy bieg z punktami kontrolnymi nawet co powiedzmy czterdzieści kilometrów. Także to tyle. Dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!